Witam w kolejnym odcinku moich przygód w Minecrafcie. Dzisiaj mamy już chyba dwunasty odcinek, z tego co, co dobrze pamiętam. I tam widać piękny wschód słońca z pająkiem w tle. Tam pająk se lata gdzieś. O. No, podelektujmy się chwilę tą niebywale piękną... Podelektujmy się tą niebywale piękną chwilą. O, tak to powinno zabrzmieć, tak. A więc podelektujmy się tą niebywale piękną chwilą, jak noc znika i pojawia się dzień. Piękny. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze poszukiwanie gliny. Nasza kryjówka jest w tamtym kierunku, więc my pójdziemy tutaj. Myślę, że tu pójdziemy. Jak to fajnie wygląda. Tam mamy jeszcze zombiaczki, ale nie będą nam na przykład, pójdziemy tędy. <coughs> I myślę, że... Och. Albo się mylę, albo widzę trochę gliny. Zapewne się mylę, ale warto sprawdzić. Tu mamy jakiś cave system, pewnie jakiś rozbudowany. O! Jaki duży tutaj. Obszerny. Oczywiście jakiś szkielet musiał przeżyć, jakieś zombiaki musiały przeżyć. Boże. Więc idziemy sobie dalej. Ej. Czemu ja? Czemu tu? Ej. Jak? Jak? Ja się tu znalazłem. Miałem iść tam. Dobra, nieważne. Idziemy więc dalej. Myślę, że tutaj nie ma nic, pójdziemy tym wybrzeżem. Tam. O, zombiaczek. Spalił się. <laughs> Nie zdążył nas zabić. Jaka szkoda. O. Zombie umie pływać. No chodź. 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 Ciach. Dziwne, wystarczył jeden cios. No ale cóż, narzekać nie będę oczywiście. <clears throat> No więc idziemy sobie dalej, zobaczymy, może znajdziemy gdzieś tą glinę. W tamtej kryjóweczce, co tam mam, co zbudowałem ten domek, tam już zacząłem przetapiać glinę, którą zebrałem. A więc myślę, że... O, jest glina. No, za dużo tutaj tu nie ma. Ale narzekać nie będę, oczywiście. Jak to mam w zwyczaju, narzekać nie będę. Może gdzieś tu będzie kolejne złoże. Mm-hmm.
Tutaj nigdzie nie ma gliny. Tam też nie ma. Więc idziemy dalej jej szukać wybrzeżem. O, tu jest jakiś cave system. Myślę, że kiedyś do niego wpadnę. Jeśli będę o tym pamiętał oczywiście, bo z tego co pamiętam, to już miałem do kilku cave systemów zajrzeć. Tam co były przy tamtej kryjówce mojej pierwszej, ale zapomniałem, jak widać. Może w którymś z kolejnych odcinków, jak już wrócę i zdobędę na tyle dość gliny, żeby móc zrobić sobie dom. A raczej jakiś dworek może. Zrobimy dworek z gliny, drewna i kamienia. Będzie, będą kamienne, kamienne, o jest glina. Będą kamienne fundamenty i gliniano-drewniane ściany. Zależy ile znajdę gliny, bo jeśli będę tak znajdywał po takich dwóch kawałeczkach, to zrobię więcej z drewna, ale im więcej gliny znajdę, tym więcej glinianego domka zrobię. Rozrysuję sobie to wszystko na kartce, już zacząłem nawet tak po części. O, czy żeby tu też była glina w wodzie? Super! No, trochę więcej tutaj gliny jest z tego co widzę. Op. No ale to tym mamy się zająć. O. No i teraz problem jest, żeby to ładnie jakoś... O, już się zaczęło. Trzeba tu wejść. O! O, jeszcze tu jest. A, chodź, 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 chodź. No, już tu gliny nie ma. Także możemy stąd wychodzić i idziemy dalej. <clears throat> I idziemy dalej, i idziemy dalej. Jeśli który, ktoś z was martwi się, jak wrócę do domu, to przypominam, że mam kompas i nie muszę się martwić o, że się zgubię. Mam przy sobie również... Mam przy sobie również... Yy, craftboxa i drzwi. A właśnie, jeśli macie mało miejsca w ekwipunku, tak jak ja już mam mało, bo mam du- dużo na narzędzi, mięsa i tak dalej, proponuję wkładać wam rzeczy tutaj. Tak. W każdym momencie możecie wyjąć craftboxa, coś zrobić i go wy-, za-, zabrać z powrotem, więc tak naprawdę odkąd macie craftboxa jedno więcej... Czemu ten piasek jest inny? Może jest inny kolor? No jest inny kolor tego piasku. Dobra, mniejsza o, to, o ten piasek. E, możecie po prostu olać sobie już ten mały crafting w y, naszym ekwipunku, jeśli macie przy sobie mobilnego, tak zwanego mobilnego craftboxa.
Ja osobiście zbytnio z niego nigdy nie korzystałem, ale teraz uznałem, że jak na taką wyprawę idę, to go wezmę ze sobą. Jeśli tak zbierzemy... Ile mam tutaj? Jak zbierzemy to wszystko po sześćdziesiąt cztery, to myślę, że będę mógł wracać, tak. Eee, nigdzie tu nie ma gliny. Potrzebuję glinę. Glina, glina. Glina, glina. Może jak ją zawołam, to przyjdzie. Halo, glina. Nie chcę przyjść. O, słyszę pająka. Czy tu pajączek jest? W mordę, no. Tak jak tam było troszkę, tak już teraz w ogóle nie ma. Chamstwo we wsi po prostu. Chamstwo w państwie. Chamstwo. Ja chcę glinę. Nie, to nie jest glina. Pod wodą trochę trudniej rozróżnić materiały. Ja mam z tym, jak widać, spory problem. Tak, z, roz-, z rozróżnianiem materiałów. Mam z tym naprawdę spo... No wy sobie chyba ze mnie jaja robicie. Znowu trafiłem tutaj. Tu nie ma gliny. Ej, no ja się tak nie bawię. To jest po prostu nie fair. Dobra, to przynajmniej wiem, że tutaj już nigdzie gliny nie ma. Także mogę iść w kolejną ki-, w kolejnym kierunku. Tam. Albo tam. Zobaczymy. Myślę, że pójdę tam. Przyjdę stamtąd, pójdę tam. Zobaczmy, jak stoimy z czasem. Słoneczko jeszcze jest dość wysoko, także nie muszę się martwić. A jakby co, to wykopię sobie jakąś norkę, tak jak tam, tylko że już raczej nie będę z niej robił kolejnego magazynu, myślę. Chociaż nigdy nie wiadomo. Mm-hmm. Jezu, to też nie ma gliny. Jestem ciekaw, kiedy kolejny update będzie. Ostatni jaki był, to jest ten, co widzicie, że mam wersję jeden dwa sześć. Chociaż no, on już ją mam kawałeczek, kilka, jakiś tydzień ponad, spokojnie. Spadaj, piasku, nie chcę cię tutaj. Spadaj, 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 spadaj. No. Mm, więc mam nadzieję, że szybko będzie jakiś nowy update, który coś zniesie takiego mm, poprawiającego rozgrywkę. No znaczy, jest, znaczy tak jak patrząc teoretycznie jest sporo rzeczy, które można by poprawić, ale praktycznie to po co? Można byłoby tylko u-, udoskonalić je co najwyżej. Nie poprawić, a udoskonalić. Tak. Wow, tu mamy jakiś podwodny świat. Jest glina. Jest glina.
Wow. Całkiem ładnie to wygląda. Tutaj już nic nie ma. Tylko tam jest troszkę gliny, ale zawsze troszkę jest czymś. Ło w mordę. Pięknie to wygląda. Taki wielki rów mariański. Sporo tej gliny nawet. Wow. No, coś myślę, że jak zbierzemy to złoże, to... O Jezus Maria. Ile? To już powoli będziemy mogli się do domu zbierać, coś mi się wydaje. O, skończyła mi się łopata. No, coś mi się wydaje, że będziemy się powoli zbierać do domu, jak już skończę wydobywać tą glinę. Także dokończę ją zbierać i będziemy mogli się chyba zbierać. Jaki rym? <laughs> Nie czuję, że rymuję. Piękne złoże, no po prostu na, ta na takie coś czekałem. Po prostu dzisiaj, na takie coś po prostu dzisiaj czekałem. I jeszcze głębiej. Ojeny. Ojacie. To jest po prostu gliniany raj. Witamy w glinianym raju. Jak się okaże, że jest... O, już nie mam miejsca. To tutaj walniemy. Nie, spokojnie, starczy. Starczy, to mogę wam zapewnić. Starczy nam tej gliny. I to spokojnie. No. I to się nazywa dobra wyprawa. Teraz wracamy szybko, bo już słońce gdzieś, słońce, słońce już się zaraz chowa, więc wracamy. A mamy gliny, zaraz wam powiem ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć. Jezu, czterysta gliny mamy. Razem z tamtym, co wydobyłem i tamtym to nawet jest więcej. czterysta coś. Będzie dzielić to na cztery. sto coś kostek. Szybko do domu. Cholera, gdzie była moja kryjówka teraz tamta? Chyba gdzieś tam. Jest. A! Szybko, szybko. No tak. Po wodzie to ja szybko nie, pole nie pójdę. Nie popłynę. Bo to tak trochę wygląda, jakby on wychodził po tej wodzie. O, o, oj, do, oj, co za lag, co za lag. O nie, słońce zachodzi, zaraz wyjdą koszmarne potwory, będą mnie chciały zjeść, będą chciały uciekać. Się nie chce.
Teraz jedyne, co nam pozostaje, to znalezienie miejscówki, ale ja już ją znajdę i przygotuję, nie będę was tym gnębił. I w następnym odcinku pokażę wam, jak buduję mój hausik. Pewnie niektórym wyda się to głupie i nudne, ale ja, ja lubię pokazywać, jak buduję. W końcu o to tu już w tej grze chodzi, o zdobywanie surowców i budowanie, więc co innego można w tej grze pokazać. No jeszcze można walczyć z potworkami, ale takim farmerem to ja nie jestem. Zobaczmy, czy się przetopiło wszystko. O, pięknie. Teraz niech się topi. Nie wiem, ile trwa ten odcinek. Myślę, że chyba zbyt krótko, żeby go kończyć. Ale no cóż. <clears throat> Według mojego zegarka trwa już około dziesięć minut, więc ja się z wami żegnam. Namawiam do komentowania i zapraszam do niego. Życzę wam miłego oglądania i spotkamy się już niedługo w kolejnym odcinku moim, mojego świata Minecraft. I mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba, tak samo jak następny, tak samo jak poprzednie. Więc... Sayonara.